Ten film przedstawia życie, karierę i dziedzictwo Agnieszki Maciąg, jednej z najbardziej rozpoznawalnych polskich modelek, osobowości telewizyjnej, piosenkarki, autorki, a później szanowanej osoby wypowiadającej się na temat dobrego samopoczucia i świadomego życia. Jej historia odzwierciedla ewolucję polskiej mody, przemianę osoby publicznej i wartości kulturowe, które ukształtowały kilka pokoleń. Dziś przyglądamy się jej początkom, osiągnięciom, porażkom i lekcjom, jakie pozostawiła po sobie. Dokładna i szczegółowa sekcja pytań i odpowiedzi. Jakie były początki Agnieszki Maciąg? Urodziła się w Białymstoku i od najmłodszych lat interesowała się sztuką i ekspresją. Studiowała w artystycznej szkole średniej, a następnie rozpoczęła studia uniwersyteckie na kierunkach dziennikarstwo, psychologia i kulturoznawstwo. Podstawy te ukształtowały jej późniejszą twórczość pisarską i osobowość medialną. Jak zyskała sławę w świecie modelingu? Jej kariera rozpoczęła się, gdy wygrała duży konkurs modelek prowadzony przez międzynarodową agencję. Zwycięstwo otworzyło drzwi do Mediolanu, Paryża i innych stolic mody. Projektanci i agencje szybko dostrzegli jej potencjał i wkrótce pojawiła się na wybiegach takich wielkich nazwisk, jak Karl Lagerfeld, Nino Cerruti, Laura Biagiotti, Claude Montana i innych. Czym wyróżniła się na arenie międzynarodowej? Jej wzrost, prezencja i elegancja zapewniły jej popularność na międzynarodowej scenie modelek. Jednak tym, co ją wyróżniało, była wszechstronność. Pracowała w czołowych centrach mody w Europie, brała udział w prestiżowych pokazach i kampaniach na wybiegach, pomagając polskim modelkom stać się konkurencyjnymi na arenie międzynarodowej. Którzy projektanci i agencje ukształtowały jej karierę? Współpracowała z najbardziej szanowanymi projektantami swojej epoki. W Polsce współpracowała z takimi nazwiskami jak Maciej Zień i Teresa Rosati. Za granicą współpracowała z domami mody, które zaufały jej profesjonalizmowi i charyzmie. Jak wyszła poza modeling? Jej zainteresowania artystyczne skierowały ją w stronę muzyki, telewizji i kierunku twórczego. Śpiewała z polskim zespołem De_Mono na festiwalu w Sopocie i wystąpiła w kilku ich teledyskach. Później prowadziła programy telewizyjne, przeprowadzała wywiady z artystami i objęła kierownictwo artystyczne w branży modowej. W jakich teledyskach ją przedstawiała? Wystąpiła w teledyskach do takich piosenek, jak Lights and Cameras, The Last Kiss, You're With Me Again, Stone and Velvet, Two at Night i Everything for Sale. Te występy pomogły wzmocnić jej status postaci kulturalnej poza światem mody. Jakich osobistych przemian doświadczyła w późniejszym życiu? Odchodząc od pełnoetatowego modelingu, zajęła się pisaniem, rozwojem osobistym, zdrowym trybem życia i równowagą duchową. Opublikowała wiele książek na temat świadomego życia, odżywiania, dobrego samopoczucia, rozwoju emocjonalnego i wewnętrznego spokoju. Ten drugi rozdział w jej karierze uczynił ją zaufanym głosem tysięcy czytelników poszukujących spokojniejszego, bardziej znaczącego stylu życia.
Z jakimi wyzwaniami i niepowodzeniami się mierzyła? W jej życiu były trudne okresy, zmiany w branży modelek, zmagania osobiste, a później walka z chorobą. Dzięki tym doświadczeniom często mówiła o odporności, dbaniu o siebie i znaczeniu wewnętrznej siły. Jej otwartość pomogła wielu ludziom z odwagą stawić czoła własnym wyzwaniom. Z jaką krytyką spotkała się w trakcie swojej kariery? Jako osoba publiczna spotkała się z krytyką związaną z podjętymi decyzjami, wybranymi projektami i przejściem od modelki do przywództwa wellness. Niektórzy krytycy kwestionowali zmianę jej wizerunku publicznego, ale wielu zwolenników doceniło jej szczerość i spójność przekazu. Jak eksperci i analitycy kultury postrzegali jej dziedzictwo? Analitycy postrzegali ją jako symboliczną postać transformacji kulturowej Polski po latach dziewięćdziesiątych. Reprezentowała wejście Polski w światową modę, ale także rosnące zainteresowanie well-being, holistycznym życiem i zdrowiem emocjonalnym. Jej kariera jest często opisywana jako przykład odkrycia na nowo i osobistej autentyczności. W jaki sposób jej twórczość odzwierciedlała dziedzictwo kulturowe Polski? Jej twórczość, filozofia stylu życia i wystąpienia publiczne często podkreślały równowagę, rodzinę, naturę, prostotę i tradycję, wartości głęboko zakorzenione w polskiej kulturze. Mówiła o znaczeniu wdzięczności, spokoju i stabilności, łączących współczesne polskie społeczeństwo ze starszymi kulturowymi ideami harmonii i odporności. Jakie wnioski można wyciągnąć z jej życia i kariery? Jej życie uczy, że sukces można wielokrotnie przedefiniowywać. Pokazuje, że kariery ewoluują, tożsamość się zmienia, a rozwój osobisty nigdy się nie kończy. Pokazała siłę odkrywania na nowo, znaczenie dobrego samopoczucia emocjonalnego i wartość życia z celem, a nie pod presją. Jej podróż zachęca ludzi do korzystania zarówno z osiągnięć, jak i introspekcji. Wreszcie, historia Agnieszki Maciąg łączy w sobie międzynarodowy sukces, twórcze poszukiwania, osobistą przemianę i trwały wpływ kulturowy. Przeniosła się z wybiegów mody na sceny, do magazynów, studiów telewizyjnych, by wreszcie trafić do serc czytelników poszukujących równowagi i przejrzystości w swoim życiu. Jej dziedzictwo jest kontynuowane poprzez jej książki, jej głos publiczny i inspirację, jaką dawała pokoleniom. Jeśli uważasz, że ten film ma charakter informacyjny, pamiętaj, aby go udostępnić, polubić i zasubskrybować kanał, aby uzyskać więcej treści edukacyjnych.